Dzień dobry. Witamy wszystkich słuchaczy. Nazywam się Elżbieta Orłowska i w ramach projektu Bądźmy w kontakcie nadajemy dla Państwa ze schroniska dla bezdomnych w Koleczkowie. Dzisiaj taki wyjątkowy filmik, nagranie z naszym gościem. Gościmy dzisiaj w schronisku pana Krzysztofa Iwanowa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Będzie to taki wywiad z osobą, która opowie nam historię swojego życia, ale z punktu widzenia problemu bezdomności, a w zasadzie jak z tej bezdomności wyjść, jak ją pokonać. Czyli jest to dla nas taki wzór i godny do naśladowania i też historia bardzo ciekawa, świadcząca o tym, że nie należy się poddawać, że mamy szansę wszyscy i możemy przejść chociaż bolesną drogę, to jej końcem jest sukces. Panie Krzysztofie, jakby Pan powiedział nam na początku, kim Pan jest, czym się Pan obecnie zajmuje?
<clears throat> Obecnie <laughs> jestem już z racji wieku emerytalnym, ale cały czas jestem osobą aktywną, cały czas staram się znaleźć jakiś swój sposób na życie, swój sposób aktywności. Cały czas pracuję jeszcze w organizacjach pozarządowych. Ten nurt właśnie działalności społecznej bardzo, bardzo, bardzo mi pasuje. Jestem w Sopockiej Radzie Organizacji Pozarządowych członkiem, w Gdańskiej Radzie Organizacji Pozarządowych.
Mhm.
Staram się w organizacjach, które pomagają osobom bezdomnym, ale też osobom, generalnie osobom wykluczonym lub zagrożonym wykluczeniem społecznym, pomagać w jakikolwiek sposób, w różne dostępne sposoby możliwe do zrealizowania.
Bardzo pięknie to się chwali i chcieliśmy też właśnie przedstawić Pana z tej perspektywy jako takiego działacza, aktywistę, społecznika, osobę, która pochyla się nad problemami innych. Czy takie nastawienie dzisiaj jest, pańskie nastawienie jest spowodowane tym, co Pan przeszedł w życiu?
No z pewnością tak, z pewnością z tego, że doświadczałem, że widziałem luki, że widziałem braki w systemie, widziałem gdzie jak ten system faktycznie powinien działać, gdzie Początki mojej bezdomności to są lata, okres transformacji, kiedy powstała w Polsce system pomocy społecznej i ja jako beneficjent tego systemu korzystałem lub nie korzystałem, lub korzystałem czasami w różnym stopniu. Widziałem jego blaski i cienie, widziałem, jak pomoc społeczna kiełkowała, jak w ogóle sam pomysł pomocy społecznej zaczynał funkcjonować, jak rozrastał się system pomocy społecznej. Pamiętam, że kiedyś MOPS w Sopocie zajmował jeden pokój, a teraz zajmuje 3 budynki i cały czas starałem się najpierw pojedynczo, później jakoś w takim głosie zespołowym zabrać, przedstawić nasz punkt widzenia, znaczy mówię nasz z punktu widzenia osób bezdomnych lub zagrożonych wykluczeniem, zagrożonych bezdomnością, przedstawić nasz punkt widzenia i nasze czasami pomysły na rozwiązanie niektórych problemów, jak my z naszej strony widzimy tą rzeczywistość naszą, często szarą, i wskazywać pomysły albo sygnalizować problemy.
Pomoc. Mhm.
Co oddolnie, tak jest.
Oddolnie wtedy, tak? Teraz już Pan z innej perspektywy na to patrzy. To przyznał Pan, że miał Pan w swoim życiu ten okres kryzysu spowodowanego właśnie bezdomnością. Czy może Pan trochę opowiedzieć tę historię? Jak do tego doszło, że znalazł się Pan bez dachu nad głową? Jak wyglądała Pana młodość? Może w jakim wieku dotknął Pana ten kryzys?
Młodość miałem durną i chmurną.
Aha.
<laughs> Nie, nie. Byłem po prostu po ukończeniu szkół, pewnego etapu edukacji. Byłem typowym, tak, znaczy może nie typowym, ale pracowałem jako urzędnik państwowy, ale cały czas, no wtedy miałem inne pomysły na życie, ale cały czas interesowałem się możliwościami aktywizacji pewnych grup. Wtedy na samym początku to zaczęło się od PTTK, Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego, jako że byłem i do dzisiaj mi to zostało zwolennikiem aktywnego sposobu spędzania czasu wolnego.
Mhm.
Wtedy zajmowałem się tamtymi problemami.
Mhm.
I jak mówię, nadszedł okres transformacji. W ciągu kilku dni straciłem pracę, straciłem żonę, straciłem dach nad głową. To się zadziało w przeciągu może miesiąca, dwóch i no ziemia niejako niejako dosłownie usunęła mi się spod, dosłownie usunęła mi się spod nóg i naprawdę długi czas nie mogłem, kilka lat nie mogłem się pozbierać.
Runęła pod stopami. Mhm, mhm. Pewnie wtedy nawarstwiły się też jakieś inne problemy, które może nawet jakieś emocjonalne, tak, które spowodowały tę lawinę, że znalazł się Pan w tej sytuacji kryzysu. Ale to, co Pan mówi, świadczy też o tym, że w zasadzie każdego dobrze poukładającego człowieka, układającego swoje życie człowieka może spotkać coś takiego, że to nie jest jakby przypisane tylko do życia ludzi, którzy, nie wiem, z domu, nazywamy te domy patologicznymi, tak, wynieśli jakąś taką skłonność do nieradzenia sobie, do nieporadności życiowej, albo skłonność do zapijania problemów i dlatego wtedy spotyka ich jeden problem za drugim. Tutaj sytuacja się przedstawiała trochę inaczej. Pan miał ułożone życie i pracę, i dom, i rodzinę, a naraz można to wszystko stracić i stać się zupełnie innym człowiekiem. A proszę powiedzieć, jak wyglądało Pana życie jako bezdomnego? Plusy i minusy.
No jeszcze chciałem tylko dokończyć. Co się zadziało, tak jak mówię, w przeciągu paru dni i to nie jest prawda, że tylko jakieś problemy emocjonalne, czy problemy zdrowotne, czy problemy rodzinne się przekładają na to, że człowiek zostaje osobą bezdomną.
No to proszę.
To jest naprawdę czasami taki splot wydarzeń zupełnie nieprawdopodobnych i w okresie swojego przebywania na ulicy, w innych różnych innych pomieszczeniach, później w systemie pomocy, spotykałem się z ludźmi
Mhm. Z różnymi historiami, tak?
z różnymi historiami. Był moim jednym z najlepszych kolegów, był lekarz anestezjolog, był i artysta plastyk, był i <clears throat> byli też moi kolegę z urzędu celnego też spotkałem.
Mhm, mhm.
No, także naprawdę zapewniam, to może, nie życzę nikomu, ale na pewno to może spotkać każdego. I tylko że ja mówię, nie wiem czym to <laughs> trudno, ja tak to określam, że mam taki gen w sobie, że staram się zawsze to w jakiś sposób zorganizować i wyartykułować.
Tak.
I zawsze byłem, nawet jak byłem w kryzysie i przebywałem w środowisku osób bezdomnych w Gdańsku, to zawsze byłem wypychany przy okazji jakiejś uroczystości, uroczystych wigilii czy spotkań z władzami, to zawsze mnie tam wypychali, że Krzysiek typowy jako no tak to wyglądało.
Jako lidera.
No i w ten sposób, no, ale cały czas wtedy jeszcze przebywałem poza systemem, poza bezdomności ulicznej. <clears throat> Jakoś lepiej lub gorzej sobie radząc, ale A mówię, cały czas to wybrzmiewało, żeby to zmienić, żeby przedstawić innym nasze problemy.
Mhm. Jak długo trwało to w Pana wypadku?
Kilkanaście lat.
Kilkanaście lat. A co było takim punktem kulminacyjnym, takim zwrotem, Panie Krzysztofie, że postanowił Pan uporządkować to, że zmienić zupełnie swoje życie, wyjść z tego?
Tak jak zawsze wielokrotnie wszystkim mówię, musi nastąpić ten odpowiedni czas, odpowiedni moment, a też i powinni odpowiedni ludzie pojawić się na drodze.
Mhm.
Często w moim przypadku też to tak zadziałało. Tak jak mówię, przebywałem w bezdomności ulicznej kilkanaście lat i nie korzystałem w ogóle z systemu pomocy społecznej i wręcz jakoś wrogo odnosząc się do tego systemu, widziałem jego luki, widziałem jego niektóre niewłaściwe postępowania i nie miałem w ogóle zaufania do tego, do systemu i do osób, które pracują w systemie pomocy społecznej i które oferują wielokrotnie, miałem oferowaną pomoc, muszę się przyznać ręką na sercu, że tą pomoc odtrącałem, ale miałem wielokrotnie z <clears throat> różnych środowisk, i od osób prywatnych, i od osób, i od instytucji miałem wielokrotnie wyciągniętą rękę do mnie, ale wielokrotnie, wielokrotnie nie skorzystałem z tego.
Mhm. Mhm.
Mogłem ten swój epizod bezdomności zakończyć o wiele, wiele wcześniej. No ale tak jak mówię, nadszedł odpowiedni czas, znalazłem się w odpowiednim miejscu, znalazłem się w schronisku brata Alberta, spotkałem bardzo ciekawych ludzi, którzy podzielali moje pasje, moje zainteresowania, umożliwili mi realizowanie tych pasji, obdarzyli, to ważne, obdarzyli mnie zaufaniem,
Tak. Mhm.
ogromną dozą zaufania. I to przeważyło właśnie nad tym wszystkim. Głupie myśli zawsze przychodziły do głowy, że możesz z tym zerwać, może wrócić na ulicę, ale myślę, a co to ci ludzie o mnie powiedzą, co o mnie pomyślą, że no jednak zaufali mi, a ja się okażę jakimś takim no
Mhm. Niewdzięcznikiem.
niewdzięcznikiem, no tak brutalnie rzecz ujmując.
Mhm. Czyli Panie Krzysztofie, co by poradził Pan osobom, które są w takiej sytuacji, jaką Pan przeszedł, osobom w kryzysie bezdomności, na co zwracać uwagę? Tu podkreślamy, że na ludzi, tak, którzy gdzieś mogą pojawić się na tej drodze i mogą wyciągnąć, na pewno się pojawią i mogą wyciągnąć pomocną dłoń.
I na pewno się pojawią.
Na co jeszcze?
I nie patrzeć tylko, co możemy my otrzymać, ale co możemy dać innym, co możemy my zaoferować.
Mhm.
Każdy ma z nas jakiś potencjał, jeden mniejszy, drugi większy, ale Jestem przeciwny jakimkolwiek takim postawom roszczeniowym. Uważam, że najpierw powinniśmy się zastanowić, co my możemy dać od siebie, czy możemy i co możemy dać środowisku, innym osobom, ale też i tym osobom, które chcą z nami współpracować.
Mhm, rozumiem.
Także to się powinno działać na jakichś zasadach partnerskich, na jakichś zasadach wzajemności. Wtedy to ma głębsze korzenie i większe szanse powodzenia.
Mhm. To w którym momencie, co się zadziało, że odniosłeś ten sukces? Co jeszcze Tobie pomogło? Mówisz, że sport jest taką aktywnością Twojego życia, która no jest pasją, tak? Czy sztuka na przykład. Czy poradziłbyś komuś, kto dzisiaj jeszcze właśnie szuka tej drogi wyjścia z kryzysu, takie aktywności?
Tak jak mówię, w Towarzystwie Brata Alberta, w placówce Towarzystwa Brata Alberta koło Gdańskie, tam gdzie ja akurat trafiłem, już istniał wtedy, były zalążki klubu rowerowego.
Mhm.
Jeden z pracowników Towarzystwa Brata Alberta był zapalonym rowerzystą i starał się bywalcom tego ośrodka, pensjonariuszom tego ośrodka jakoś ten bakcyl zaszczepić. I ja to już dawno miałem w genach, ja na rowerze jeździłem od dziecka.
Mhm.
Często będąc w kryzysie, będąc pod wpływem, no nie ukrywam, alkoholu, wręcz siedziałem i płakałem, patrzę, ci tu ludzie jeżdżą, a ja co? I no, były takie chwile no, mało przyjemne, ale cały czas właśnie to we mnie tam drzemało, żeby to jeszcze do tego powrócić. I właśnie, żeby właśnie, tak, to jak tam trafiłem, to jeszcze moja kondycja oczywiście na to nie pozwalała, no ale byłem ambitny, tak jak mówię, ludzie we mnie wierzyli, tu już planowaliśmy jakieś wspólne wyjazdy, a mój pierwszy etap to było 300 metrów i siad na krawężniku i tyle.
Żeby wsiąść na rower i pognać przed siebie. Mhm. Aha.
Później było 600 metrów, później to tak jest, no a poza tym jeszcze cały czas do tego nakładała się walka z uzależnieniem.
Krew i pot. <laughs>
Wtedy przecież, jak przecież nie ukrywam, byłem osobą uzależnioną i też jakoś starałem się nad tym zapanować, ale ten właśnie ta pasja rowerzysty, ale też mówię, zawsze byłem też i krajoznawcą i jeździliśmy na różne ciekawe wycieczki, tam gdzie akurat kiedyś chciałem pojechać, na Kaszuby, no ten klub kolarski tam działał dość kilka lat.
Mhm.
Później tam ja odszedłem z tej placówki i później jakiś czas ten klub też przestał istnieć, jakoś nie.
Ale wiem, że cały czas, tak, że cały czas jest to Twoją pasją.
Następcy się nie pojawili.
Kiedy tylko możesz, jeździsz rowerem, zwiedzasz też różne ciekawe okolice. I myślę, że też kontakt z przyrodą i w ogóle z ludźmi którzy mają tego typu pasję, daje nam taką chęć do życia, chęć do zmian, chęć do zrobienia czegoś dla siebie, że warto. A powiedz, Krzysztofie, czy jest coś, czego żałujesz na tej drodze? Co byś zrobił inaczej?
Ba, no tak jak mówię, to powinno, to kilkanaście lat życia po prostu miałem wyjęte. No nie mówię, że na pewno żałuję, ale nie był to czas stracony.
Mhm.
Jednak to doświadczenie cały czas jeszcze jest we mnie, jeszcze cały czas inaczej patrzę na życie niż kiedyś w takiej pozycji takiego ustatkowanego urzędnika, który miał plany i zupełnie inne i o życiu nie wiedział nic, kompletnie nic.
Mhm. Mhm.
I poznałem, mówię, ciekawych ludzi z różnych środowisk. To jest olbrzymi kapitał, olbrzymia wiedza i bardzo mi to pomagało, pomaga do dzisiaj. Jeszcze to, co teraz w tej chwili sobą reprezentuję, co stanowi o moim no, takiej mini pozycji w środowisku, to jest właśnie kapitał nabyty wtedy, zupełnie inne i poznałem inne obszary, o których wtedy nawet nie śniło mi się, że kiedykolwiek to poznam.
Mhm.
Pod wpływem właśnie ciekawych ludzi, tylko pod wpływem ciekawych ludzi, którzy mi to zaszczepili, ale to później, mówię, ta moja działalność już później już nie była tylko w tym wąskim okresie, w wąskim obszarze bezdomności i w ogóle wykluczenia społecznego.
Tak.
Później stałem się aktywistą miejskim,
Mhm.
byłem członkiem, założycielem Centrum Wsparcia Imigrantów i Migrantek, bo też odczuwaliśmy, poznałem takich ludzi, odczuwaliśmy taką potrzebę, żeby to powstało
Tak.
z ramienia ruchu miejskiego. Mieszkańcy Sopotu, kandydowałem dwukrotnie do Rady Miasta Sopotu. Też widziałem deficyty, ale to mówię deficyty tej władzy samorządowej, gdzie są punkty, gdzie trzeba zadziałać, że trzeba zaprotestować, że trzeba władzę oznajmić, że nie tędy droga, że trzeba to inaczej, że mieszkańcy mają głos. Mówię, to już tak cały ten spektrum moich zainteresowań to już tak się mocno poszerzyło, ale wszystko źródłem tych zmian była praca nad sobą, praca, słuchanie innych przede wszystkim, słuchanie innych i praca nad sobą i to później tak cały czas jeszcze procentuje do dzisiaj.
Tak.
Będąc w środowisku osób bezdomnych też znalazłem grupę osób, w której właśnie chcieliśmy To zmienić chcieliśmy, może nie wiedzieliśmy wtedy, że możemy mieć jakikolwiek wpływ, ale że możemy przedstawić nasze zdanie. I to było już pod koniec tej mojej epizodu bezdomności ulicznej.
Mhm.
Postanowiliśmy powołać do życia Pomorską Radę Osób Bezdomnych. Taki nam kaprys zaświtał i udało nam się to dzięki, nie ukrywam, że pewnymi animatorami tu byli działacze wtedy Pomorskiego Forum na Rzecz Wychowania Bezdomności, którzy nam umożliwili dostęp do sali, dostęp do sprzętu, dostęp do telefonu, dostęp do kopiarek, komputerów.
Świetnie. Start.
Dzięki nim poznaliśmy możliwość przed nigdy w życiu komputera. Znaczy używałem komputera, ale to był zupełnie, zupełnie inna generacja sprzętu.
Wiązało się to też z nauką.
No ale no mówię, uważaliśmy, że wtedy możemy przedstawić nasz głos i czemu nie. I powstała ta rada, głośno się o nas zrobiło, zamieszczaliśmy artykuły w Dzienniku Bałtyckim, w lokalnej prasie, mogliśmy przedstawiać nasz punkt widzenia na wiele, wiele spraw. I to się spotkało
Z przychylnością.
z przychylnością i władz, i środowisk, i wtedy postanowiliśmy też powołać do życia naszą taką stołówkę, którą prowadziliśmy kilka lat. To nie była taka typowa stołówka dla osób bezdomnych, ale tam kucharzami byli znani ludzie, artyści sceny Teatru Wybrzeże i kabaretów i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Oni gotowali posiłki dla osób bezdomnych, później wydawali te, rozmawiali z osobami bezdomnymi, te osoby były dowartościowane i tak no, działo się.
Właśnie dlatego też rozmawiamy dzisiaj, bo cały czas jesteś przedstawicielem tego ludu. Jesteś takim vox populi, głosem tego ludu na różnych, różnych takich płaszczyznach, o których opowiadasz. To jest bardzo ciekawe, ponieważ chcemy podkreślić, że nie trzeba mieć wiele, żeby chcieć dawać wiele, nie? Ty zaczynałeś rzeczywiście taką inicjatywą oddolną, ale odniosłeś niesamowity sukces. Mam nadzieję, że jesteś z tego dumny, bo na przykład chcę też podkreślić na koniec naszej rozmowy, że zostałeś doceniony i przez miasto Sopot. Wspomniałeś, że kandydowałeś do rady tego miasta.
Z opozycyjnego ugrupowania.
Tak, ale dzisiaj, chociaż kiedyś przeżywałeś kryzys bezdomności, dzisiaj jesteś dumnym mieszkańcem miasta Sopot.
Tak jest.
Miasto wręczyło ci klucze do mieszkania Właśnie w Sopocie. Wiele osób o tym marzy, żeby zamieszkać właśnie akurat w Sopocie na Wybrzeżu. Także Krzysztof, osiągnąłeś ten indywidualny, osobisty sukces, ale z tej rozmowy też jakby wynika, że osiągnąłeś go dzięki temu, że dostrzegałeś innych. Powiedz, czy jesteś dumny z tej drogi wyjścia i z tego, kim jesteś dzisiaj?
No mam satysfakcję, nie ukrywam, ale to, co powtarzasz, to ja cały czas też mówiłem, żeby otworzyć się na innych, że to jednak nam dużo rzeczy umożliwia.
Tak.
Ja przecież, tak jak mówię, kiedyś byłem urzędnikiem, miałem podstawę roszczeniową od życia.
Mhm.
Życie nauczyło mnie olbrzymiej pokory.
Tak.
Zupełnie inaczej zacząłem funkcjonować, zupełnie inaczej patrzę na życie i teraz jestem naprawdę, naprawdę z tego dumny i jestem na swój sposób szczęśliwy i nie uważam, tak jak powiedziałem, z tego za czas stracony. To naprawdę była olbrzymia szkoła życia, olbrzymie doświadczenie, ale poznałem właśnie bardzo dużo ciekawych ludzi i to dzisiaj, to dzięki nim się wiele nauczyłem. Tylko i wyłącznie dzięki osobom poznanym, które wyciągnęły do mnie rękę, które zaoferowałem mi coś i mówię, i później to tak działa, że to się, ja teraz staram się pomagać innym w miarę swoich możliwości i mówię, w różnych obszarach to się dzieje, ale się dzieje.
Mhm. Tak. Czyli bezdomność ma wiele minusów, to naprawdę nie jest szczęśliwa sytuacja dla nikogo, ale można ją przekuć właśnie na pozytywy i dostrzec plusy tej sytuacji, ponieważ Ty mówisz o nauce pokory, mówisz też o zdobyciu takiego doświadczenia życiowego, które można zdefiniować jako taką dojrzałość życiową, która zmieniła Ciebie jako człowieka, bo teraz dostrzegasz też właśnie i rozumiesz potrzeby tych maluczkich, którzy czekają na wyciągnięcie tej pomocnej dłoni.
Ale też wiele plusów. Dokładnie tak.
Bardzo Ci dziękuję serdecznie za to, że udzieliłeś nam tego wywiadu.
No mi również było miło. Zawsze, zawsze staram się dzielić swoimi doświadczeniami, swoimi przemyśleniami
Będziesz, mam nadzieję, taką motywacją dla tych, którzy chcieliby pokonać swoje problemy i dziękujemy Ci jeszcze raz za rozmowę.
i zawsze służę pomocą.